Cześć, tu Blacha z Bazooki. Chcę Wam tylko powiedzieć, że wrócił do nas karabinki Rock River Arms w wersji czternaście i pół cala. Świetne karabinki, ostatnie jak były, bardzo szybko się rozeszły, także zapraszamy raczej szybko do naszych sklepów na Puławską i do Pruszkowa. Co tutaj mamy? Świetną kolbę z dwoma punktami Q D, anatomiczny gumowany chwyt, super wygodny, powiększony kabłąk spustowy i co najciekawsze, wszystkie manipulatory są z obu stron, zarówno selektor ognia, dźwignia przeładowania, zrzut zamka, tak samo jak i zrzut magazynka, a w komplecie metalowy dziesięcionabojowy magazynek. Także świetne karabinki w dobrej cenie, Pruszków, Warszawa. Zapraszamy szybko, zanim się skończą. I co jeszcze ciekawe, przy tych karabinkach dostajecie go w takim kufrze. Duży, więc spokojnie pomieści wasz karabin z optyką i wszystkim, co na niego założycie. Duży, solidny i macie go w komplecie zamiast zwykłego kartonu.